Falling to pieces. I'm falling to pieces.
Dobra, siemanko, to już jest drugi odcinek serwera crados M T dwa. Jak widzicie, już mamy czterdziesty trzeci level. Odebraliśmy baobab od tamtej kurwy, co tam stoi opieką zwierzaków. I oddajemy Torianę kwiaty, kurwa, zwierasz. Ja się tak kurwa patrzysz, kurwa, krzywo. Tak. Dostaliśmy jeden i siedemset osiemdziesiąt K K Yang. Dwie szkatułki jakieś, czaszki orka i symbol lwa, dwadzieścia sztuk. No i jest gitara. I chyba i idziemy sobie zrobić. Zrobić. Idziemy sobie zrobić, kurwa, zwierzaka. Nawet dwa bym powiedział. Mm, kurwa, sorry za te szumy tam, kurwa, krzywe. Jest lew, pięćdziesiąt wartości. A co dzik będzie dawał, kurwa? Gdzie jest, kurwa, dzik? Dzik, lew. I co dzik daje? dziesięć na moby, więc bardziej się opłaca. Czemu czas, kurwa? Nobie jebany. Tego pana bardzo nie polecam, bo kurwa jest nowym pierdolonym. I czas leci, gdy mnie kurwa nie ma. I się wkurwie. Mogę nie robić. Ale chyba pięćdziesiąt wartości jest lepszy, moim zdaniem. Tak wygląda ten lew. Masz krzywy ryj, kurwa. Robimy sobie wys-, wspaniałych. Tego bossa mam cztery minuty, który jest słaby boss. Nie wiem, czy to jest w ogóle boss. Bo wystarczy go tylko tak zrobić. A wiecie, że da się zbugować duchowe? Tak to. Wszystkie skille da się zbugować. Wystarczy tak. Teraz się nie wyszło. Ale patrzcie. Kurwa, teraz też nie. Chodź tu. Chodź, się zblokujemy. Kurwa, zblokujemy się. Chodź tutaj. Tutaj chodź. Zablokować muszę, bo zostało trzy minuty. Ej, ja się tak nie... Kurwa, gdzie on mnie wyjebał? Chodź tutaj.
To kurwa za mapą można chodzić. Tam chcę. Tam chcę, żebyś mnie wyjebał. O, chodź tu. Tutaj tak ładnie, tak ładnie. Wejdź tam. Chodź. Rufus, Rufus, chodź tu. Trochę z jest zabawy, jest męczący troszkę. Ale da się. Kurwa, wszędzie przejdziesz. Z tym, że ja zmiksowałem sobie kurwa mojego rybka i jest tylko siedem S R. Jak widzicie, kurwa, czemu ja nic nie mówiłem. Nagroda jest, kurwa, nie wiem, czy jest w ogóle ciekawa, bo kurwa, sam syf, można powiedzieć, że poleciał. Hmm. Ile mi tych symbolików poleciał? Pięć sym... Nie, nie no, to ile? Sześć, trzy symbol dzika. Można to robić. A następna od którego levela jest? Mm, wymiar władców cztery godziny. Innym razem. A, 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 co ja odpierdalam? Mm. Eee, kurde. Mhm. Chciałem pozdrowić Wysoką Gardę, eee, Brudnego Jarka. Hmm, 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 kurwa, kogo tu jeszcze?
To zamieniło się w szpo... To... Za wysoko, kurwa. Na tym odcinku dobiliśmy pięćdziesiąty level. W drugim odcinku taki level, proszę państwa. Daję już radę sobie w V dwa normalnie na pająkach. Hmm. Kurwa, co jest? Bało sobie przywołamy. Chciałbym zrobić coś dzisiaj jeszcze ciekawego. Ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Hmm. Tu się kłócą, kurwy. Mam w nich praktycznie wyjebane. Tam od nich jakiś dzieciak mnie bił siedem pięć level. W końcu stwierdził, że jest za słaby, bo kurwa nawet dotąd mi H P nie zleciało. Nie no, dotąd nawet nie zleciał mi H P. Bo miał meczek na trzy pięć i do P V P miał yy, nie par, tylko złodzieja. Nie wiem, czy tam ósemkę, dziewiątkę, ale jak zajebał, to mi gdzieś z jeden K brało. Tak. Tam ja, jakaś ninja do mnie podeszła i kiedy odcinek jej wbi na T S M. Nie pisałem, po chwili odpisałem, że nagrywać będę i poszła. I kurwa, ziewać mi się chce, bo jest szósta rano. Ja nie śpię. Jestem no life'em, tak. sto dwadzieścia K K, czy ci nie popierdoliło, synek? Hmm. Widzimy się chyba za chwilkę, nie ma sensu. Albo jeszcze kupię, kurwa. I pokażę wam B S, bo ustawię sobie na dwadzieścia zwierzaków. Na przykład. Nie. Albo ręcznie wymiksujemy. Kurwa, tu F pięć się nie klika, żeby B S-a, kurwa. Tak musicie. Tak. Te zmianki dawaj tu, kurwo. Dajesz tak. Daj się tak. Jak ktoś nie umie obsługiwać B S-a, to jest proste. Tak. Tak. Kurwa, co jest? Gdzie ja klikam? Na przykład dajmy dwadzieścia plus i start. dwadzieścia trzy. Ile zmianek? Nie zadowalają mnie.
Kurwa, dwadzieścia trzy, co wy mata z tym dwadzieścia trzy? Kurwa, start. Boże, będą lepsze niż... sześć um! dwadzieścia zwierzęta! sześć um! To już jest mocne, to jest potęga, bo zawsze chciałem mieć sześć um. Zawsze tak nie chciałem mieć sześć um. Na glebę. Hmm. A właśnie, mm, chciałem wam się coś spytać. Yy, odpiszcie w, na to w komentarzach. Czy kurwa Twiggy są zęby orka jako biolog? Czy kurwa jakieś egzotyczne przewodniki kurwa trzeba dropić? I kurwa jak tu wejść w y, umiejętności konia, bo chciałem zrobić sobie, że tak kurwa macha tym kijem krzywym kurwa moim rybem. A kurwa nic nie mogę pa... Jak zdobyć konia? Kurwa mam konia, nie? Patrz, teraz wejdę. No i patrz, chciałem wejść. Kurwa, chcę umiejętności. Czy to... A chyba trzeba mieć level. Ale nie wiem. O kurwa, sorry, sorry, ziomki, sio... Kurwa, siorki. Sorry, ziomki. Hmm. Dosiądź. Mm, ten, ten. Dobra, no to ja myślę sobie, że chyba jeszcze dzisiaj poekspimy. Patrzcie, wezmę sobie tutaj bówkę zaraz. Chyba, że mi... Kurwa. Wyjebie. Bówka będzie stała na marmurku. Sobie zdejmiemy marmurek. Pokażę wam, że radzę sobie nawet ze spotem. Co to jest dla mnie takiego ogarnąć spot, to sobie tutaj normalnie moby mi biją po jeden, a ja po ile im biję? Poszedł po tysiąc dwieście. To nieźle nawet. Jak, jak spleci. No to my się chyba widzimy, nie wiem, gdzieś tak na pięć pięć level upie lub sześćdziesiątym, żeby tak szery serię szybciej przyspieszyć.
Jeszcze raz wezmę z wami spota. Przepustka śmierci. Minotaura. O. To będziemy mieli zajęcia na przyszłe odcinki. Chciałbym, żebyście napisali mi, od którego levela można tam wejść w ogóle. O, będę miał czterysta sześćdziesiąt dwa, jak mi wejdzie. Nie weszło. Smutno mi. <coughs> Dobra, sorki. Lekkie problemy zdrowotne, można powiedzieć. Skrzynia wspaniałych. Nie będziemy zbierać, będziemy miksować tego ripka lub będziemy kupywać innego. Ale jedno jest pewne, że coś, jakąś broń może zbieram już teraz na... Kurwa, co jest? Że zbieram już na szmaragdowy miecz lub jak wbijemy siedem pięć z tym gównem, no to będziemy chodzić na D T tak długo, aż dropniemy żala lub trutkę. Kurwa, co jest? Ziomki. Czemu ja ekspię przy was? Przecież to jest za nudne. Dobra, no to na następny odcinek powinien być już... Powinien być. Powinna być już gildia jakaś. I teraz się wykurwię. Chcielibyście to zobaczyć? To patrzcie, jak się wykurwię. Aha, nie, tylko trzymam spację. Przyjąłem. Nie potuję, mam autopotę, patrzcie. Mam autopotę. I mi tu H P nic nie leci. Mm. Uhuhu. Zaszaleli sobie chłopak, widzę. No to myślę, że do odcinka dobijemy sobie kilka poziomów. Oj, sorry, sorry. Uuu, trzydzieści osiem. Ulu, dwa bocie, chłopie.
Biegnę już moją super O P, O P szamanką. Zapierdalaj. Pewnie wy będziecie mieli tam taką ścinkę lub coś. Nie wiem. Dobra, dam sobie bufa, żeby potem... Kurwa, wypierdalaj. Masz bufa. O. Jak słodko. I mamy plus sześć. I teraz tylko trzy. I teraz zobaczymy, czy ogarnę spota tutaj. Się nie wiem. Wcześniej normalnie. Normalnie. I chyba sobie spalimy jeszcze tego rybka, żeby było wesoło na odcinku. Jak spali, mm, to nie wiem. Jeszcze dzisiaj dobiję siedem pięć level. Jak zrobi, nic nie wbijam dzisiaj i zakończę odcinek. Dobra, nie wbijam siedem pięć level. Zrobił. Cofam umowę. Widzimy się za chwilę. No dobra, przesadziłem z tym siedem pięć, ale no, nie, no nie przesadziłem, bo w dzień może jeszcze wbiję tam siedemdziesiąty piąty poziom. Z W. Widzimy się przy level upie ostatnim pięć pięć level. Boss już pada powoli, królowa pająków to jest... Uuu, z niej się posypało akurat. Zmiank. Kurwa. Zbiorę wszystko akurat. Mi się przyda. Księga wytrzymałości jakaś. A to to na wytworzenie. Magnet. Siano dla konia mi się przyda. Pokrzywa, nie. Też nie. Widzimy się na czymś ciekawszym. czterdziesty szósty level up. Jest level up, czterdziesty szósty. Widzimy się na level upie czterdziestym siódmym. Siemano, właśnie wbijamy czterdziesty siódmy level. No i widzimy się na czterdziestym. Level up czterdziesty ósmy. Metin siedem pięć pada, trochę dziwny, bo w lochu pająków stoi. Kurwa, jaki syf leci z metka siedem pięć.
Słyszysz mnie?
Ta.
Warto coś tu jest, czy chuja?
Chuj wie, nie? Chcesz kustrach?
No.
To chodź pająki V dwa.
No to nie teraz.
Spoko.
Idę po jednego kulata, co do czasu. Nie, czekaj, czekaj, co ja tu mam szukać?
O kurwa. Zapomniałem się odpalić. Dobra, widzimy się za chwilę.